Ubitej i pozbawionej zieleni ziemi. Wyniszczanie lasów postępuje dalej. Dziś po tych leśnych drogach handlarze drewnem pędzą samochodami z szybkością ponad 70 km na godzinę, gdyż tylko przy tej szybkości samochód nie trzęsie po wyboistych duktach, inaczej w ogóle by się nie przejechało. Do nowych wyrębów jest coraz dalej. Drewniane logi są zwożone do San Pedro z odległości 100-200 kilometrów, a nawet dalszych wyrębów. Ciężkie buldożery i nowoczesne piły niby szarańcza pochłaniają nowe połacie coraz młodszych drzew. Port jak magnes przyciąga czarnych, którzy mają dosyć pracy w zielonym piekle. Marzą o statkach, które mogą ich wywieźć nielegalnie daleko od czarnego lądu do europejskich metropolii, w których łatwiej o wygodne życie i pieniądze.